dziewięćdziesiąt dziewięć procent prezesów może pójść na dwa lata do więzienia za brak polityki rachunkowości.
Księgowa nie ponosi żadnej odpowiedzialności. Cała odpowiedzialność spada na prezesa, spada na zarząd, bo zaufali pracownikowi.
Dowiadywali się, że taki dokument musi być stworzony, musi być zatwierdzony przez zarząd w momencie kontroli skarbowej.
Serdecznie witamy na kanale Tax Safe. Dzisiaj ze mną są goście. Jest Julia z oddziału Grudziądz i Leszek z oddziału Gdańsk. Witam serdecznie.
Witamy.
Witamy.
Mamy dzisiaj do omówienia taki ciekawy temat jak polityka rachunkowości. E, bardzo dużo firm jej nie stosuje albo nie ma. Zanim zaczniemy w ogóle rozmawiać o tej polityce rachunkowości, jakbyś, Leszku, nam wytłumaczył, co dokładnie oznacza ta polityka dla firmy, dla samego prezesa.
Polityka rachunkowości to jest taki obligatoryjny dokument, który powinna sporządzić tak naprawdę każda firma prowadząca e, księgi handlowe. E, ten dokument m, określa nam mechanizmy księgowe w firmie, określa nam procesy, e, pokazuje nam tak naprawdę, jak dana firma chce funkcjonować i pozwala kontrolować wszystko, co w tej firmie się dzieje.
Okay, jest to też, widzę, bardzo ważny aspekt dla samej księgowości, tak?
Dokładnie. Księgowa, m, która posiada taką politykę rachunkowości, e, może się na niej oprzeć w procesie księgowania danej firmy, więc bardzo często pojawiają się różnego rodzaju wątpliwości e, i bez tego dokumentu ciężko jest e, czasami poprawnie rozliczyć dany podmiot.
Mhm. Polityka, wiadomo, rachunkowości może też ewoluować, tak? Skoro firmy się rozwijają. Jaką jest praktyka jest? Czy na przykład raz w roku wystarczy nam przysiąść do tej polityki rachunkowości, żeby sobie ustawić, co będziemy robić w kolejnym roku, czy się coś zmieniło w naszej firmie?
Tak naprawdę, biorąc pod uwagę to, że niestety polski ustawodawca jest organem bardzo płodnym i te przepisy zmieniają się bardzo często, e, powinniśmy na bieżąco monitorować, jakie zmiany się pojawiają i tak naprawdę czy mają one wpływ na tę politykę rachunkowości, którą już przygotowaliśmy. Natomiast standardową praktyką z mojego punktu widzenia byłoby aktualizowanie jej przynajmniej raz do roku, bo tak naprawdę zawsze na przełomie roku zachodzą największe zmiany w przepisach podatkowych.
Czy możesz powiedzieć, że w praktyce na koniec roku jakby możecie sobie usiąść z klientami, tak? Porozmawiać sobie o tym, co będzie w przyszłym roku, jakie mają wyniki finansowe, zastosowanie też pewnie jakiejś optymalizacji podatkowej, no bo każdy gdzieś ma jakiś różny wynik i różnych rzeczy oczekuje. I to wtedy jest najbardziej też czas chyba na porozmawianie o tej polityce.
Tak, dokładnie. Zwłaszcza, że wtedy również pojawia się aspekt rocznego sprawozdania finansowego, które e, tak czy inaczej trzeba omówić zarówno z zespołem księgowym, jak i z pozostałymi osobami zaangażowanymi e, w danym przedsiębiorstwie.
Mhm.
E, więc tak naprawdę jest to idealny moment na to, żeby przeanalizować tę politykę rachunkowości, którą już mamy, a jeśli jeszcze jej nie mamy, jest to najwyższy czas, żeby ją wdrożyć.
Jakbyś, Julia, mogła nam opowiedzieć może właśnie o tych konsekwencjach, co grozi faktycznie prezesom e, za brak takiej polityki rachunkowości, bo dużo osób też myśli, że to księgowa ponosi odpowiedzialność, ale chyba tak nie jest.
Absolutnie, księgowa nie ponosi żadnej odpowiedzialności za brak polityki rachunkowości. To zarząd bądź prezes zarządu, w zależności jak jest powołany zarząd, odpowiada za brak polityki rachunkowości. Konsekwencje, jakie grożą za brak tego dokumentu, są poważne. Oprócz kar finansowych, które może nałożyć Urząd Skarbowy na prezesa zarządu, istnieje też odpowiedzialność karna i tutaj do dwóch lat pozbawienia wolności grozi zarządowi za brak tego dokumentu. I chciałam dodać, że nie tylko spółki są zobowiązane do posiadania polityki rachunkowości, ale wszystkie podmioty zobowiązane są te, które prowadzą księgi handlowe, czyli również fundacje i stowarzyszenia. O tym bardzo często zarządy fundacji czy stowarzyszeń zapominają.
Okej, wiem, że w swoim oddziale prowadzisz kilkaset różnych podmiotów. Powiedz mi, kiedy firmy przychodzą do nas, do księgowości, do naszej kancelarii, do twojego oddziału, ile osób ma tą politykę rachunkowości już u siebie zrobioną?
Nasi klienci mają wszyscy oczywiście, ponieważ nie wyobrażam sobie prowadzić ksiąg, poruszać i sporządzać sprawozdania finansowego bez posiadania tak ważnego dokumentu, który tak naprawdę uświadamia nam, co i jak mamy księgować. To jest tak jakby instrukcja dla księgowej, jak ma się poruszać w przepisach prawa. Natomiast w mojej karierze trafiali do mnie klienci, którzy dowiadywali się, że taki dokument musi być stworzony, musi być zatwierdzony przez zarząd w momencie kontroli skarbowej.
O.
Bo <laughs> najczęściej, kiedy mamy do czynienia z kontrolą skarbową, ten dokument jest jako pierwszy przekazywany kontrolującym. Dlatego tak istotne jest, żeby pamiętać o tym obowiązku.
A jakbyś mogła statystycznie powiedzieć, na przykład na sto przyjętych firm, załóżmy w zeszłym roku, ile tych firm posiadało już politykę rachunkowości?
Był to znikomy odsetek. Nie ma takiej świadomości jeszcze wśród zarządów.
Czyli możemy powiedzieć zgodnie z naszym tytułem odcinka, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent prezesów może pójść na dwa lata do więzienia za brak polityki rachunkowości. Jest to drugi najważniejszy dokument po sprawozdaniu finansowym, gdzie za brak sprawozdania finansowego grozi.
<laughs> Odpowiedzialność karna, tak? Spotykamy się z e, sytuacjami, gdzie klienci są odwiedzani przez funkcjonariuszy policji, e, ponieważ nie składają sprawozdań. Często myślą, że to księgowa powinna e, złożyć, natomiast nie ma takiej możliwości, żeby księgowa podpisała sprawozdanie do K R S-u. Ona je oczywiście sporządza, podpisuje, ale potem musi zatwierdzić to sprawozdanie zarząd i to zarząd Jest odpowiedzialny za złożenie go do sądu rejestrowego.
Zwłaszcza, że ten proces samego przygotowania, zatwierdzania i składania również jest bardzo złożony. To nie jest tak, że księgowa może, nawet gdyby bardzo chciała, tak? Bo wiadomo, że my dla naszych klientów staramy się robić jak najwięcej, żeby tych obowiązków po ich stronie leżało jak najmniej.
Mhm.
Natomiast sam proces stworzenia sprawozdania finansowego, dopasowania wszystkich danych, które znajdują się w tym sprawozdaniu do stanu faktycznego, później zatwierdzenie tego przez walne zgromadzenie, podpisanie sprawozdania przez zarząd i potem mamy jeszcze złożenie tego, tak, przez dedykowany system portal rejestrów sądowych. To też można zrobić, posiadając tylko i wyłącznie odpowiednie uprawnienia wpisane do K R S, więc może to zrobić jedynie członek, prezes zarządu lub prokurent. Inaczej po prostu jest to technicznie niemożliwe, więc bardzo często nawet klient zlecając taką usługę, ale nie przekazując odpowiednich informacji albo nie stosując się do instrukcji, które otrzymał, tak czy inaczej finalnie tego sprawozdania nie składa.
Jeszcze wracając do polityki rachunkowości, mhm. ja bym uczuliła prezesów zarządu na to, żeby nie wzorowali się na gotowych dokumentach, które oczywiście można pobrać w internecie, dlatego że y, można popełnić błąd, księgi mogą być uznane za nierzetelne, jeżeli nie będą stosowane wszystkie wytyczne z tej polityki rachunkowości. Zalecam tak naprawdę skonsultowanie się ze swoim księgowym czy z doradcą podatkowym i przygotowanie tego dokumentu tak naprawdę uszytego na miarę dla danej spółki.
To bardzo ważna kwestia, żeby indywidualnie traktować przedsiębiorstwo z tego względu, że tak naprawdę każda, każda branża jest inna, każdy przedsiębiorca w inny sposób chce prowadzić swój, swój biznes, każdy ma jakiś inny pomysł na to, co będzie się u niego działo, dlatego tak naprawdę bardzo często, kiedy takiego klienta przyjmujemy od samego początku, wspólnie z nim zaczynamy tę przygodę, również jakby oczekujemy tego, że zaufa nam na tyle, że przygotujemy ten dokument rzetelnie i będzie to potem owocowało w jego codziennej działalności i będzie to przynosiło wymierne korzyści zarówno finansowe, jak i oszczędność czasu i tak naprawdę pozwoli mu rozwijać się tak, jak on chciałby tego najbardziej.
Czyli generalną taką dobrą praktyką jest rozmowa z klientem jakby na początku, sprawdzenie w jego firmie, jakich dokumentów brakuje, co powinno być, sporządzenie takiego też dokumentu w formie właśnie polityki rachunkowości daje księgowej też dużo możliwości, bo wie, czym firma się tak zajmuje. Mieliśmy raz problem z klientem z firmy transportowej. Poprzednie biuro rachunkowe bardzo źle księgowało go, czyli na przykład jeśli był zakup tysiąca kartonów, można to zaksięgować w różny sposób. Może to być koszt, a może to być zapas, tak? Także polityka rachunkowości określa nam, wiemy, co firma robi, czym się zajmuje, jakie koszty faktycznie będzie mógł ponosić klient w danej sytuacji.
A dodatkowo też daje prezesowi zarządu czy zarządowi po prostu sporo informacji o tym, jak jest księgowane Dana spółka pozwala też na wprowadzenie kontrolingu i tak naprawdę weryfikację ksiąg handlowych, za co przecież zarząd odpowiada.
Odpowiedzialność zarządu pewnie to będzie jeszcze jakiś kolejny odcinek. Natomiast w jaki sposób policja dowiaduje się, że nie złożyliśmy sprawozdania finansowego? Bo czasami się zdarzają takie sytuacje, że do nas do oddziału też przychodzą panowie z prokuratury i się pytają o jakieś firmy.
Takie informacje są przekazywane z sądów rejestrowych, czyli z K R S-u. K R S najczęściej wysyła wezwania do zarządu o złożenie tego dokumentu. Tak z mojego doświadczenia zwykle są dwa takie wezwania. Jeżeli zarząd nie reaguje, no to wtedy pojawiają się funkcjonariusze policji.
Z mojej perspektywy spotkałem się już z tym, że sąd rejestrowy już przy pierwszym wezwaniu, jeśli to przekroczenie terminu było znaczne, bo też no, sądy działają w różny sposób zależnie od wydziału właściwości miejscowej. Jeśli to przekroczenie było znaczne, to już przy pierwszym wezwaniu zdarzało się, że składane było zawiadomienie do prokuratury i już funkcjonariusze odwiedzali siedzibę takiej firmy w celu ustalenia okoliczności niezłożenia tego dokumentu wymaganego przepisami prawa.
I znowu sytuacja ta dotyczy nie tylko spółek prawa handlowego, ale również fundacji i stowarzyszeń. Czyli tutaj też ta świadomość tego, że jest obowiązek składania tych dokumentów, jest bardzo istotna.
Czyli możesz też powiedzieć nam, Fundacja Rodzinna, taka ostatnio gorący temat, tak? Dużo ludzi się tym interesuje. Czy oprócz statusu, który taka fundacja rodzinna zawiera, czy też powinna być polityka rachunkowości?
Oczywiście jest, fundacja prowadzi księgi handlowe. Każdy podmiot prowadzący księgi handlowe musi taką politykę rachunkowości posiadać. Skupiliśmy się na spółkach, ale również osoby prowadzące jednoosobową działalność gospodarczą, które z, prowadzą księgi handlowe, również są zobowiązane do posiadania polityki rachunkowości.
Tak, takie księgi handlowe w działalności jednoosobowej tak naprawdę e, prowadzimy w momencie, kiedy przekraczamy ten obrót dwóch milionów euro rocznie. Wtedy nawet takie podmioty, które są podmiotami jednoosobowymi, są obowiązane do prowadzenia pełnych ksiąg handlowych oraz złożenia stosownego zawiadomienia. Można to zrobić poprzez portal C I D G. Tam składając wniosek zmianowy, zaznaczamy informację, że takie księgi handlowe są prowadzone. Jest to też informacja od razu dla urzędów, dla Urzędu Skarbowego, który może w jasny sposób określić, jakiego rodzaju księgowość prowadzi dana firma.
Powiedz mi jeszcze w takim razie, czy monitorujecie takie obroty klientów? Czyli na przykład jeśli klient przekroczy we wrześniu obrót dwóch milionów euro, przy dzisiejszym kursie to mamy ponad dziewięć milionów złotych. Rozumiem, że to pilnujecie, monitorujecie, tak?
Tak, jak najbardziej. Nasi klienci tak naprawdę oprócz tego, że opiekun danego klienta Jest z nim w stałym kontakcie, informuje go o wszystkich zdarzeniach gospodarczych, które mogą wpływ na, mogą mieć wpływ na prowadzenie przez niego biznesu, również monitorują wszelkiego rodzaju limity i ustalają z klientem plan działań, tak na konkretne okresy, kolejne miesiące, na kolejne lata, więc tutaj monitoring jest kluczową kwestią, jeśli chodzi o prowadzenie księgowości danej firmy i nie mówimy tutaj tylko o limicie, e, który nas obowiązuje do prowadzenia ksiąg handlowych. Mówimy tutaj między innymi o limicie V A T, który jest dużo bardziej popularny, dużo częściej zdarza się, że klient, który tak naprawdę ma prawo do skorzystania z tego zwolnienia podmiotowego, w trakcie roku przekracza przysługujący mu limit, który również jest obliczany proporcjonalnie. To nie jest tak, że zawsze jest to stały limit. W zależności od ilości dni w roku, w którym prowadził działalność gospodarczą, ten limit może się różnić. E, Tutaj ten monitoring tak naprawdę kwoty przychodów w danej firmie po pierwsze odbywa się u nas na bieżąco, po drugie również dzięki temu, że klient otrzymuje informacje tak naprawdę w każdym miesiącu, nawet jeśli nie zapyta o to z własnej inicjatywy, on sam jest w stanie z wyprzedzeniem przewidzieć różnego rodzaju zdarzenia i uniknąć później komplikacji.
Mówiliśmy o działalnościach gospodarczych. A co się dzieje w spółkach z o o, kiedy spółka przekracza te dwa miliony euro obrotu?
Tak naprawdę przestaje nam w tym momencie przysługiwać ta ulga dla e, przedsiębiorców, którzy mogą zastosować obniżoną stawkę podatku C I T. E, ta obniżona stawka podatku C I T wynosi dziewięć procent, natomiast mało osób pamięta o tym, że jest to pewnego rodzaju ulga e, i w momencie przekroczenia tych obrotów, które no już są dosyć znacznymi obrotami, bo tak naprawdę jest to tylko część przedsiębiorstw, która osiąga tego, tego rzędu przychody, nie możemy już tej ulgi dalej stosować i musimy e, tę stawkę podatku C I T, którą naliczamy, określić na poziomie dziewiętnastu procent.
Jakie są konsekwencje, jeśli faktycznie we wrześniu spółka przekroczyła te dwa miliony euro obrotu? Jakie są konsekwencje za poprzednie miesiące? Czy wyrównujemy to od początku, czy od tego miesiąca zaczyna płacić dziewiętnaście procent?
Wyrównujemy to od pierwszego miesiąca, czyli w rozliczeniu rocznym opodatkowujemy wszystkie dochody stawką dziewiętnaście procent.
Czyli musimy, musimy sobie powiedzieć, że przekroczenie tych dwóch milionów euro to nie ma, nie są tylko konsekwencje na przyszłe miesiące, które nam zostały, ale musimy się tak naprawdę cofnąć i od stycznia klientowi naliczyć ten podatek nie dziewięcio, a dziewiętnastoprocentowy.
Dokładnie tak i jeszcze to ma wpływ w kolejnym roku, bo ten obrót powyżej dwóch milionów euro również determinuje moż- brak możliwości skorzystania z tej ulgi również w kolejnym roku, ale tutaj już bierzemy dwie, dwie wytyczne tak naprawdę pod uwagę.
Dokładnie. Tak jak Leszek wspominał o tej uldze, nie może być na przykład stosowana dla nowych spółek, które powstały na przykład z przekształcenia.
Ważne, żeby to był właśnie nowy podmiot i to, co my zachęcamy klientów gdzieś się, którzy już zbliżają do tej granicy, to żeby może otworzyć kolejną spółkę, ma wtedy kolejny limit. Myślę, że to jest takie fajne, praktyczne rozwiązanie.
Dokładnie, tutaj w zależności od charakterystyki danego biznesu e, jesteśmy w stanie stworzyć taką strukturę, która będzie po pierwsze optymalna podatkowo, bo na to patrzymy w pierwszej kolejności, ale również pozwoli klientowi funkcjonować w łatwy, przejrzysty sposób, e, przejrzysty dla niego, jak i dla organów podatkowych. Więc tutaj e, w zależności od tego, jakie cele ma dany klient, jesteśmy w stanie uszyć dla niego indywidualnie na miarę rozwiązanie, które zadowoli jego i również zabezpieczy go przed ewentualnymi roszczeniami ze strony urzędu.
Myślę, że warto jeszcze dodać, że narzędzia, które udostępniamy klientom, nasz system, dostęp do naszego systemu jest istotne pod tym względem, że z jednej strony my klientów uświadamiamy o tych limitach, pilnujemy limitów, natomiast w księgowości jest tak, że zawsze ta dokumentacja jest z opóźnieniem. My często widzimy wyniki trochę później albo sprzedaż trochę później niż klient, więc klient może na bieżąco monitorować, kiedy zbliża się do tych limitów.
Dokładnie, jest to sytuacja z zeszłego miesiąca w naszej kancelarii. Mieliśmy klienta, który ewidencjonował sprzedaż na kasie fiskalnej i tak naprawdę dosyć mało się u niego działo w poprzedzających miesiącach, natomiast w pewnym momencie roku faktycznie ten przychód wystrzelił i klient osobiście zadzwonił podziękować, że dostał informację z wyprzedzeniem miesiąc wcześniej, mimo tego, że tak naprawdę nie musieliśmy przewidywać tak znaczącego zwiększenia się jego obrotów i on w trakcie miesiąca mógł tak naprawdę zacząć naliczać V A T, pomimo tego, że ewidencjonował sprzedaż na kasie fiskalnej, dostosował to urządzenie do tego, że naliczało odpowiednie stawki na jego sprzedaży. Gdyby tego nie zrobił, tak naprawdę musiałby sprawdzać cały miesiąc, każdy jeden dzień i każdą jedną transakcję i naliczać tam odpowiednie stawki, tak? W trakcie miesiąca byłoby to bardzo kłopotliwe, bardzo dużo pracy, bardzo dużo czasu, co tak naprawdę dzięki tej informacji, którą od nas otrzymuje i dzięki temu, że księgowa przypilnowała tego tematu, się nie wydarzyło.
Czyli każdy z naszych klientów posiada aplikację naszej, naszej firmy Tax App, gdzie te wyniki finansowe są na bieżąco. Dzieje się to na tej zasadzie, że klient wystawiając faktury w naszym systemie automatycznie generuje mu się przychód, tak? Także widzi, jaki, jakie są przychody, a w-, dodając faktury kosztowe na swoje koszty. Także nie musi czekać na koniec miesiąca, aż dostanie z każdego oddziału wyniki. Może to robić na bieżąco, tak? Monitorować. I to jest też fajna kwestia właśnie wyłapania tego całego obrotu, gdzie się zbliża do tej kwoty magicznej tych dwóch miliona euro. A coraz więcej firm, niestety już, bo stety, osiąga takie wyniki. Cieszymy się, że możemy pomóc w rozwoju takich, takich przedsiębiorstw.
Dokładnie. Pamiętajmy też o tym, że jest to limit przychodu, a nie limit zysku. E, więc bardzo dużo działalności niskomarżowych, gdzie ten obrót jest bardzo duży, e, tak naprawdę nieświadomie może taki limit przekroczyć, e, bo nie, nie oznacza to, że klient musi zarobić określoną liczbę pieniędzy w danym okresie, oznacza to, że suma jego e, przychodu musi wynieść określoną kwotę, a przychód, jak wszyscy doskonale wiemy, e, nie zawsze równa się zysk.
Mi nasunęła się teraz taka myśl, że tych limitów różnych do przekroczenia jest bardzo dużo. I ja jestem zwolennikiem przekazywania tak naprawdę fachowcom naszych działalności. Nasz zawód księgowego został uwolniony parę lat temu i w związku z tym zachęcam klientów zawsze do zweryfikowania tych osób, które powie-, którym powierzają tak naprawdę swoją działalność, od-, za którą odpowiadają.
Za co odpowiadamy my jako kancelaria podatkowa w przypadku, w przypadku spółki?
Tak naprawdę odpowiedzialność kancelarii w zakresie świadczonych przez nią usług reguluje po pierwsze umowa, po drugie ustawy. E, więc w tym wypadku e, wspólnie z klientem określamy po pierwsze zakres obowiązków, e, bo to też nie jest jednakowe dla każdego klienta. Wiadomo, że w zależności od tego, e, jakie są oczekiwania danego klienta, my jesteśmy w stanie zaoferować trochę węższy lub nawet bardzo szeroki wachlarz usług. I teraz po ustaleniu takiego zakresu odpowiedzialności w umowie możemy sobie wskazać również to, w przypadku tego, jeśli zajdą jakieś nieprawidłowości, za co będzie odpowiadała kancelaria, a za co będzie odpowiadał klient. W przypadku outsourcingu tak naprawdę pełną odpowiedzialność co do zasady ponosi kancelaria, więc to my stoimy na tej pierwszej linii frontu, kiedy sprawy nie idą po myśli przedsiębiorcy, tak? Kiedy coś dzieje się niepożądanego, to kancelaria jest odpowiedzialna za kontakt z organami, to kancelaria jest odpowiedzialna za to, żeby ta sprawa została doprowadzona do końca i żeby wynik tej sprawy był korzystny dla przedsiębiorcy, co stoi w bardzo dużej sprzeczności z księgową etatową, z księgowością wewnętrzną. Tak jak Julia przed chwilą wspomniała, ze względu na uwolnienie zawodu księgowego, taki prezes czy zarząd, rekrutując księgową, główną księgową, w swoim przedsiębiorstwie nie ma żadnej gwarancji, że ta księgowość będzie prowadzona rzetelnie. Co więcej, w momencie, kiedy dzieje się coś niepożądanego, kiedy są jakieś zaniedbania, ta księgowa nie ponosi żadnej odpowiedzialności. Cała odpowiedzialność spada na prezesa, spada na zarząd i to oni sami muszą radzić sobie z tym, Co już się wydarzyło i tak naprawdę czego nie byli świadomi i czego nie mogli kontrolować, bo zaufali pracownikowi. Więc w tym wypadku zdecydowanie współpraca z kancelarią podatkową jest dużo lepszym rozwiązaniem.
I zwykle tańszym. <laughs>
<laughs> I tu postawmy kropkę. Temat kolejnego odcinka będzie to właśnie odpowiedzialności prezesa za, za księgowość, księgowość na etacie. Także porozmawiamy sobie. A dzisiaj Państwu dziękujemy za uwagę i zapraszamy do kontaktu. Linki macie poniżej.